Siema graczu, jak widzisz, ja też jestem graczem, daj mi moment, tylko rundkę skończę. To jest bardzo trudna gra i wymaga cholernie dobrego sprzętu. Jeszcze sekundka. Ha! I cyk. Gambit sandomierski założony. Ale tak całkiem serio, witam was na kolejnym odcinku z serii Zrób to sam albo z Disem, w którym pokażę wam kilka naprawdę ciekawych i fajnych pomysłów DIY przeznaczonych właśnie dla graczy, więc jeżeli jesteście graczami i cieszycie się z tematu tego odcinka, to zostawcie tu jak najwięcej łapek w górę, bo jeżeli okaże się, że mamy tu naprawdę wielu gamerów, to całkiem niewykluczone, że zrobimy kolejny odcinek z tej serii. Pamiętajcie również o tym, by zostawić subskrypcję wraz z dzwoneczkiem na kanale, bo w poprzednim odcinku kilka osób dość nieźle to rozegrało i dzięki temu dostali się do naszego Hall of Fame. Wy też macie okazję, jak tylko zostawicie suba. Bo do Hall of Fame to dodajemy nowych subskrybentów, żeby ich fajnie przywitać. A jeśli macie na przykład chwilową przerwę od bycia graczem, bo wasz ulubiony tytuł wam się znudził i szukacie nowego, to zapraszam was bardzo serdecznie do linku w opisie na g2a.com, bo jest tam dużo fajnych gier. A teraz zaczynamy! Każdy gracz wie, że najlepiej gra się przy zgaszonym świetle. Jednak kiedy światło jest zgaszone, dość ciężko odnaleźć przedmioty na naszym stole, na przykład szklankę z naszym piciem. Dlatego pomysł numer jeden, który wam pokażę, to zrobienie własnej podkładki na picie, która będzie podświetlana, co więcej, będzie prawdopodobnie działała na nacisk, a potrzebne nam będą chipsy w tubie, a tak właściwie to samo plastikowe wieczko, kawałek kartonu, najlepiej grubego, cyrkiel, nożyk, śrubokręt, pistolet na klej termoświecący, faktycznie świeci, wydrukowany wzorek o średnicy 8 cm, bateria guzikowa i diody, najlepiej w wersji RGB. Zaczynamy od tego, by położyć wieczko i odmierzyć jego promień cyrklem, czyli od środka gdzieś do krawędzi, mniej więcej w taki sposób. Następnie zdejmujemy wieczko, wbijamy cyrkiel i odrysowujemy sobie kształt. Dokładnie w taki sposób. Teraz musimy go wyciąć. Robimy to za pomocą nożyka i pamiętajcie o tym, by podłożyć sobie coś pod spód, by nie zajechać sobie stołu. I wycięte. To, co robimy teraz, to sprawdzamy, czy nasz kawałek kartonu będzie pasował do wieczka. Pyk, pasuje idealnie, może zostać trochę luzu. Krok kolejny to poszerzenie otworu na naszą diodę za pomocą śrubokręta. Robimy to tak i lecimy na wylot. Wychodzi nam coś takiego. Teraz karton kładziemy na stole, a na nim przykładamy baterię, wybierając miejsce, gdzie będzie ona umiejscowiona. Ważne jest to, by była blisko otworu. Można sobie pomóc i odrysować dookoła. Teraz ściągamy baterię i musimy wyciąć tylko pierwszą warstwę kartonu, więc uwaga, nie przechodzimy na wylot. Ok, obcięte dookoła, teraz musimy wyjąć tą górę i powinno wam wyjść coś takiego. Powinniście widzieć mniej więcej taką harmonijkę i teraz możemy wcisnąć w nią baterię. Voila! Będzie siedzieć idealnie, ale na chwilę jeszcze musimy ją wyjąć. Bo teraz musimy umiejscowić naszą diodę i to trzeba zrobić naprawdę dobrze. Diody zawsze mają dwie nóżki, jedną krótszą, drugą dłuższą. Dla nas ważne jest to, by ta krótsza znalazła się na spodzie baterii, dlatego musimy jakoś sprytnie naszą diodę ułożyć. Ja zrobię to tak, wcisnę ją tutaj, zagnę nóżkę w ten sposób i postaram się ułożyć ją tu na spodzie, tak by zmieściła się bateria i wychodzi coś takiego. Po założeniu baterii drugą nóżkę również zaginamy. Zobaczmy, czy będzie działać. I proszę bardzo, nasza dioda działa. Zapomniałem wspomnieć, że przydać może się również taśma, bo za jej pomocą Musimy dokleić naszą baterię. Ważne jest to, by zrobić to tak, by nóżka naszej diody dalej miała miejsce na stykanie się z nią. Krok kolejny to wycięcie naszego wzoru. Wychodzi nam coś takiego. Układamy sobie to wewnątrz naszego wieczka od Pringlesów. Następnie nakładamy trochę kleju na karton i wklejamy go do naszego wieczka. Dodatkowo naszą pustą przestrzeń również powinniśmy zalać klejem, po to, by całość się jeszcze lepiej trzymała. Teraz przytrzymujemy i czekamy, by nasz klej zastygł. I po chwili, gdy wszystko zastygnie, nasza podkładka jest już gotowa. Prezentuje się właśnie tak, więc możemy położyć ją na biurku i przetestować. Zgaśmy światło. Weźmy sobie szklankę i zobaczmy, czy nasz patent z naciskiem zadziała. Bo w tym momencie, kiedy położę szklankę, dioda powinna dociągnąć się do baterii. Uwaga! O nie! Za słabo! Czekajcie! Dobra, ja mam mocniejsze diody, wymienimy ją. <clears throat> Okej, dioda podmieniona, tym razem w jednym kolorze, ale za to powinna mocniej świecić. Zgaśmy światło. 3, 2, 1. Ha! No i proszę, elegancko, szklaneczka podświetlona, widać ją w ciemności, co prawda nie razi jakoś za specjalnie w oczy, ale to dobrze, bo nie będzie rozpraszać naszej uwagi przy graniu. A jak komuś za mało, zawsze można zamontować dwie diody lub dwie baterie. W każdym razie patent bardzo fajny i jak widzicie, działa. Problem, który zna każdy gracz, to brak miejsca na biurku, bo przestrzeń zajmuje nie tylko położony często na górze komputer, ale również rzeczy takie jak słuchawki, czy też na przykład pad od konsoli. Ale spokojnie, to DIY pomoże wam ten problem rozwiązać i to w bardzo prosty sposób. A potrzebne nam będą wieszak na ubrania, koniecznie druciany, obcążki i kombinerki, dwie gumowe przystawki, na przykład na małe ręczniczki, a jeśli chcemy, żeby wyszło jeszcze ładniej, to na przykład jakieś kolorowe spreje. A a propos kolorków, to nie wiem, czy widzieliście poprzedni odcinek, ale robiliśmy tam ładne, kolorowe i nie tylko t-shirty, więc polecam wam sobie ich zobaczyć, plansza będzie również na końcu, a teraz przechodzimy do roboty. Zaczynamy od pozbycia się tego elementu. W tym celu robimy jedno cięcie tutaj i drugie cięcie tutaj. Z jednego wieszaka w teorii powinny nam wyjść dwa przedmioty, więc przecinamy sobie go w połowie. Cyk! No i mamy dwie ładne części. Kwestią kolejną jest ich uformowanie, więc musimy zagiąć je troszeczkę bardziej do środka, tak by wyszło coś takiego. A teraz musimy sobie zrobić zagięcie, na przykład na słuchawki. Można to zrobić za pomocą kombinerek, trzymając je w taki sposób. I trzeba do tego użyć troszeczkę siły. I wychodzi coś takiego. Teraz musimy zagiąć do środka te dwa drążki od góry w taki sposób. A nadmiar można oczywiście odciąć. Z drugą częścią zrobię na szybko to samo, tylko zostawię trochę więcej miejsca na pada i wyszło nam coś takiego. Tutaj pad powinien zmieścić się bez najmniejszego problemu. Wszystko już prawie gotowe. Wystarczy poskładać to jeszcze tylko w całość, ale tak jak wspominałem, można też użyć sprayów, żeby to trochę udekorować, więc dajcie mi sekundę. I część do słuchawek malujemy na zielono, ale ten lubię jeszcze bardziej. Nim malujemy drugą część. I wyszło nam coś takiego oraz coś takiego. To, co teraz musimy zrobić, to oczywiście przewlec nasze druciki przez przyssawkę. Jeden i... Co się muszę trochę pomocować. Drugi. Cyk! Idealnie. Na fioletowej robimy dokładnie to samo i wyszło właśnie tak.
Muszę przyznać, że oba po pomalowaniu i złożeniu wyglądają naprawdę dobrze. To teraz najważniejsze, czy działają i czy utrzymają nasz sprzęt. A przystawka jest po to, że wiele komputerów ma teraz szklany bok. I do tego szklanego boku spróbujemy sobie przyssać najpierw to, teraz to. No a teraz zobaczmy, jak siądzie nasz sprzęt. Najpierw słuchawki, bo są troszeczkę lżejsze. Uwaga! I proszę, wiszą sobie bardzo ładnie, a wręcz idealnie. I nie zajmują miejsca na biurku. No to teraz pad, on jest troszeczkę cięższy i tutaj, to jest w ogóle pad Przemka. Pożegnałeś się z nim już?
Nie. To proszę mi go nie zepsuć.
Tego obiecać nie mogę, ale spróbuję. Dobra, uwaga, 3, 2, 1. I proszę bardzo, padzik również siedzi jak ulał. Miejsce zaoszczędzone, wygląda to naprawdę dobrze. Może stać na biurku, może stać pod biurkiem. Według mnie to jest jeden z lepszych gamingowych DIY, jakie możecie w bardzo prosty sposób zrobić. Zarąbiste. Jak się zgadzasz, widzu, to weź zostaw łapkę w górę. Wdzięczny będę. Wielu graczy ma swoje ulubione logo. Czasami jest to logo drużyny e-sportowej, czasami jest to logo ulubionej firmy sprzętu, a czasami jest to logo ulubionego sklepu z ciuchami. Najlepszy sklep z ciuchami, polecam, końcówka promocji, minus 20% na wszystko, zapraszam, wbijajcie. A teraz pomyślcie o waszym ulubionym logo i wyobraźcie sobie, że jest w waszym gamingowym pokoju wyświetlone na ścianie. Bo teraz zrobimy coś, co pomoże nam uzyskać właśnie taki efekt. A potrzebne nam będą tuba po Pringlesach, lepsza byłaby mniejsza, ale z tą też sobie jakoś poradzimy. Kawałek kartonu, czarny arkusz bloku technicznego i nożyk do wycinania. Oprócz tego taśma izolacyjna, pistolet na klej termologotypowy, bateria otaka, kapelusik na baterię oraz malutka żarówka. Tak jak wspominałem, tuba Pringlesów musi być pusta, więc można sobie odsypać na później do miski. Na pewno przyda się przy jakiejś gierce albo przy oglądaniu serialu na kompie. Także Przemo, te masz do gierki, te masz do serialu na kompie, a tego totalnie nie mogę zjeść. Widziałeś? To jest silna wola. Nie zjadłem tego chipsa. Tak jak wspominałem, mniejsza tuba byłaby lepsza, więc tą skrócimy sobie mniej więcej w połowie. Okej, i wyszła nam mniej więcej taka wielkość. To powinno być wystarczające. A to nie będzie potrzebne. Kolejna rzecz to naklejenie logotypu, który chcemy wyświetlać na ścianie. Można sobie go wydrukować i nakleić klejem, ale można też ręcznie wyciąć z kawałka czarnej kartki.
I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. No.
I gotowe. Teraz za pomocą kleju smarujemy nasze elementy i naklejamy na wieczko. Tutaj drugi i trzeci tutaj. I wyszło nam coś takiego. Jeśli macie już arkusz pod ręką, to możecie skorzystać z jeszcze jednej kolorowej strony. Następnie naszą tubę posmarować w kilku miejscach klejem, a następnie stworzyć sobie ładną, kolorową obudowę, wklejając nasz wycięty kawałek kartonu. Nadmiar, który zostaje nam w tym miejscu, ucinamy sobie nożyczkami. Dzięki temu uzyskujemy taki efekt i wszystko jest w jednym, ładnym kolorze. Krok kolejny to zrobienie dziurki na środku dna. Można zacząć nożykiem, a następnie można poszerzyć ją trochę nożyczkami. Teraz przez nasz otwór przekładamy żarówkę. Czemu ja nie mogłem urodzić się ze szczuplejszymi palcami? I przeszła! Okej, teraz żeby nam tylko nie wypadła. No i właśnie, żeby żarówka nie wypadła, to dookoła... O nie, klej nam się skończył. A, Przemo, potrzebujemy więcej kleju. A tutaj w międzyczasie resztką dookoła ją wkleję. W czasie, kiedy klej zastyga, z naszego kawałka kartonu przygotujemy sobie ładną podstawę, która będzie ruchoma.
Właśnie, potrzebujemy jeszcze pinezek, znaczy szpilek, znaczy tych takich z główką, kolorowych, ładnych. Wycinamy sobie jeden prostokąt i drugi prostokąt. Chcemy uzyskać mniej więcej dwa takie elementy. A na podstawę potrzebujemy troszeczkę większego elementu, mniej więcej takiego.
Proszę.
Przemo, co to jest?
No pineski.
Są bardzo duże pineski. Ale też się nadadzą, te będą ok, z tymi będzie super, zaufajcie mi. Okej, czas skleić naszą podstawę. To ustawiamy na środku, to przymierzamy sobie tutaj i wiemy, że przykleić trzeba gdzieś tutaj. Z drugiej strony smarujemy sobie klejem tutaj, obracamy, przystawiamy i wklejamy. Teraz czekamy, aż się sklei. Albo ułatwiamy sobie sprawę sprężonym powietrzem, zamrażając klej. Teraz wyciągamy nasze bardzo małe pineski i malutkie, idealne będą. Ustawiamy sobie pozycję i mocujemy klosz do podstawy za pomocą właśnie wcześniej wspomnianych pinezek. Ej, fajnie to wygląda. Czekaj, jeszcze z drugiej. Ej, kurde, one robią całkiem spoko efekt. We Flying Tigerze kupiłem, jakbyście chcieli sobie takie same sprawić. No i patrzcie, teraz mamy ruchomy klosz, dzięki czemu będziemy mogli sobie ustawiać pozycję naszego światełka. To, co robimy teraz, to nasadzenie naszego wieczka i zaczyna mieć to powoli ręce i nogi. Ale to, czego brakuje, to oczywiście zasilanie, dlatego też bierzemy sobie baterię. Pracę z zasilaniem zaczynamy od tego, by wkleić baterię. W tym celu lejemy sobie klej tutaj. Czekamy, aż klej straci trochę temperatury, bo przykładanie baterii do czegoś gorącego nie jest najlepszym pomysłem. Gdy klej się trochę ostudzi, wklejamy ją w wybrane przez nas miejsce. Ja wybrałem miejsce tutaj, bo uważam, że w ten sposób nigdzie nie będzie przeszkadzać. Ostatnia już czynność to zamocowanie przewodów do naszej żarówki. Można je przylutować, można przykleić klejem na ciepło, albo użyć do tego taśmy izolacyjnej, co ja zrobię, bo wydaje mi się, że to jest raczej najłatwiejsze. Czarny przewód, czyli minus, musi stykać się z żarówką w tym miejscu, więc delikatnie sobie go oplatam, biorę plasterek taśmy i zawijam taśmę dookoła żarówki. Im mocniej będzie przylegał przewód, tym oczywiście lepiej. Czerwony przewód natomiast powinien stykać się dokładnie z tą częścią, więc przyklejamy go od góry, również za pomocą taśmy izolacyjnej. Na wszelki wypadek można dorzucić jej jeszcze trochę więcej. Okej, żeby wszystko zadziałało, to teraz powinienem wpiąć kapelusz w baterię, więc uwaga, uwaga, oficjalny test. 3, 2, 1. Ha! I działa! Świeci! Ale pytanie, czy nasze logo wyświetli się na ścianie? Uwaga, gasimy światło. Co jest? Czemu tak słabo zaczęło świecić? Ty, bateria się rozładowała, czy coś się zjarało? No nie mów, że żarówka się zjarała, bo się załamie. Dostanę załamania psychicznego. No nie. Muszę wymienić żarówkę, ale pech! Żarówka zmieniona niestety na trochę słabszą, ale może wystarczy jej mocy. Gasimy światła po raz kolejny i cyk! Ej! Działa! To działa! A czemu tego w kamerze nie widać? Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Ja wam to telefonem nagram, bo na żywo to widać, że tej kamera nam tego nie łapie, ale moment. Spójrzcie sami. Uśmieszek jest, jedno oczko, drugie oczko i mamy nasze logo w całości. Jeżeli przystawimy lampkę bliżej, to wtedy to naprawdę dobrze wygląda. Chociaż muszę przyznać, że gdyby te znaki były zsunięte bardziej do środka, to wtedy uzyskalibyśmy trochę lepszy efekt. Pamiętajcie o tym przy waszych projektach. No ale od tego właśnie jest ta seria. Możecie się uczyć na moim doświadczeniu. Tak czy siak, to jest całkiem fajny pomysł. Co sądzisz, Przemo? Szybka ocenka.
No jakby żarówka była tamta niespalona, to by było lepiej, ale i tak jest git.
To prawda, tamta poprzednia była mocniejsza. Pech nas dziś prześladuje, widzowie! Co jest? Mam ze sobą przedmiot, którego ostatnim razem używałem w dzieciństwie i nie sądziłem, że może mi się przydać w moim dorosłym, gamingowym życiu. A są to takie właśnie koraliki. Jeżeli nie wiecie, do czego służą, za moment wytłumaczę, ale oprócz nich będziemy potrzebowali papieru, najlepiej takiego do pieczenia, żelazka oraz dowolnego pikselowego wzoru, z którego skorzystamy w tym projekcie. Z tego co pamiętam, to ta czynność jest strasznie relaksująca i uwierzcie mi, w tym momencie mi się to bardzo przyda. Zazwyczaj w zestawie mamy dorzucone coś takiego. Jeżeli dobrze ustawimy sobie obrazek na telefonie, to kropeczki na tablicy będą pokrywały się z pikselami, dzięki czemu bardzo łatwo będziemy mogli ułożyć nasze korale. I właśnie teraz to zrobimy. Timelapsik!
I've made mistakes, but mistakes make you strong. Let's break it down for a minute. I want the crown, I'm gon' get it. You hear me loud, man, I'm winning. Yeah, Charlie Sheen will be grinning. These ladies know that I'm sinning, and this is just the beginning. I'm closing
Ostatni i nasz Pac-Man skończony. No ale przecież nie możemy go zostawić takiego głodnego, coś trzeba do niego dorobić. I jeszcze sekundka.
every night, got a team, I've been tied to the scene.
I skończone. Można by do tego dorobić jeszcze duszka, ale to zajmuje naprawdę sporo czasu. To wszystko robiłem przez dokładnie tyle, więc mam nadzieję, że uda nam się to ładnie wyprasować i skleić w jedną całość. W ogóle to papier był w zestawie, więc podłączamy żelazko, kładziemy papier, a teraz prasujemy. Z tego co pamiętam, to trzeba uważać, żeby za bardzo tego nie roztopić, a ja bardzo dawno nie prasowałem tych koralików. Nie! Ja ich nigdy nie prasowałem, to mama mi prasowała w dzieciństwie. Ha! Patrz mamo, jestem duży i samodzielny, sam mogę! Okej, zobaczmy jak tam. Ha! Chyba się zgrzało. Uwaga, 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 uwaga. Odlepiamy. Ha, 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 jest! Spójrzcie na to, Pac-Man zgrzany. Co prawda tutaj nam się przylepiło jego jedzonko, ale to nic, bo nasz Pac-Man prezentuje się naprawdę świetnie. A teraz odlepmy go. Ajdź! Trzeba uważać, bo jeszcze ciepły. Ajdź! Rozprostujmy, zanim zastygnie. Tak wygląda z jednej strony, a tak wygląda z drugiej strony. Dzięki tym koralikom wygląda, jakby był zrobiony z pikseli, co jest totalnie zarąbiste. Jednak pełny efekt tego, co tutaj stworzyliśmy, uzyskamy dopiero po przyklejeniu na szafkę albo na przykład na ścianę. Sekunda. Mocujemy sobie Pacmana. Mocujemy pierwsze jedzonko, drugie i trzecie. Tak właśnie prezentuje się nasza gamingowa ozdoba z daleka, a tak prezentuje się z bliska. Według mnie prezentuje się całkiem fajnie, a gdyby to odlepić, mogłoby nawet robić za podstawkę pod nasze ulubione piciu. Kocham wodę, pamiętajcie, ludzie piją wodę.
I ryby.
Ryby pływają w wodzie, pomyliło ci się.
Ja piję wodę.
Podejrzane. Niezbędnym przedmiotem w ekwipunku każdego potężnego gamera jest potężna, mechaniczna klawiatura. Jednak mechaniczne klawiatury zazwyczaj są czarne. No i muszę przyznać, Trochę nudne. Dlatego w tym DIY pokażę wam, jak przerobić waszą klawiaturę na unikalny, piękny i kolorowy custom, którym będziecie mogli zaskoczyć znajomych i prawdopodobnie nawet samych siebie. A potrzebujemy klawiatura mechaniczna, sztuk 1, kolorowe spreje i więcej kolorowych sprayów. Bo czemu nie? Ilość dowolna. Taśma klejąca, nożyk, śrubokręt i ewentualnie coś do podłożenia na czas malowania. Zaczynamy od tego, by wziąć telefon do ręki i cyknąć zdjęcie naszej klawiatury. Moje wyszło właśnie tak, a zrobiłem je po to, żeby pamiętać, jaki był układ klawiszy. Następnie bierzemy naszą podkładkę i wyciągamy klawisze po kolei, tak jak leci.
Living life like a dream, live it right, that's the thing. Every night, got a team, I've been tied to the scene. Out on stage, here I'm screaming.
I wszystkie klawisze wyjęte, więc teraz bierzemy klawisze, bierzemy spreje i idziemy malować na korytarz. Klawisze podzieliłem sobie na grupy, które będą w różnych kolorach. Najpierw na czerwono. I siadło elegancko z każdej strony. Druga grupa zielona. Kolejny kolor to mój ulubiony, fioletowy. Dlatego jest tutaj najwięcej klawiszy. Kanałowy kolorek niebieski. I ostatni kolor na numerki, czyli żółty. Generalnie, jeżeli ktoś by chciał, to można też pomalować sobie obudowę, na przykład na biało albo na szaro, co da fajny efekt, ale wydaje mi się, że fajniejszy da kontrast z kolorem czarnym, więc nie zwlekajmy. Powkładajmy klawisze. Spacja siedzi, a na resztę timelapsik.
Okay,
Czerwone zamontowane, teraz zielone.
that's a team. One day it'd be me. If I
Zielone za nami, lecimy z fioletowymi.
don't regret it, push myself to the limit. If I play it, then I win it. I'm just saying, I'm just living for today. For a minute, I don't stay, I just visit, have no
Fioletowy skończony, nasza klawiatura wygląda coraz lepiej. To teraz czas na niebieski.
to see if I succeed.
Niebieskie włożone, ostatnia partia klawiszy, czyli żółte.
They're looking up to me. They want
I przyjrzyjmy się jej z bliska. Fioletowo-żółty numlock, tu trochę niebieskich klawiszy, czerwone strzałki, czerwony enter, czerwona spacja i czerwone WASD. Reszta klawiszy tych literkowych zielona, cyfry żółte tu i tutaj też. Wszystkie F-ki niebieskie i jeszcze czerwony escape'ik. Wygląda to przepięknie, jednak jak pewnie zauważyliście, trochę straciliśmy na niej znaki. Ja na przykład nie mam z tym problemu, bo ja piszę sobie ogólnie o tak, na pamięć i dla mnie to jest naprawdę problem poziomu 0, ale jest szansa, że je odzyskamy w momencie, gdy podłączymy podświetlenie, więc zobaczmy to. I podłączamy klawiaturę. 3, 2, 1. O! Coś zaczęło się... Ej, widać! Widać, widać, widać! Odzyskujemy litery! Zgaśmy światło. I patrzcie na to, widać wszystkie znaki na klawiaturze, mimo tego, że klawisze są zamalowane sprayem. Zaświećmy jeszcze raz. I tak to wygląda przy zapalonym świetle. Ej, przy zapalonym też widać, ale to jest w ogóle super efekt, bo patrzcie, odpinamy klawiaturę, nie ma nic, wygląda bardzo czysto, jak mydełka ze Scrabli. A kiedy ją podepniemy, to znowu widać wszystkie klawisze. Ej, To jest naprawdę zarąbiste, gamingowe DIY. Ja myślę, że za coś takiego to się łapeczka w górę należy jak nic. I subskrypcję na kanale też możecie zostawić wraz z dzwoneczkiem po to, by być na bieżąco z kolejnymi odcinkami. Co ja jeszcze chciałem? A, już wiem, kanał z grami mamy, bo tu pewnie jest dużo graczy, to ja was bardzo serdecznie zapraszam na ten kanał, bo nagrywamy tam różne ciekawe gry. Między innymi na VR. Zapraszam was też na poprzednie odcinki na tym kanale, a na dziś to wszystko. Trzymajcie się ciepło. Cześć!